Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Zebraliśmy się tutaj, by odpowiedzieć na kilka nurtujących nas i Państwa kwestii.
Proszę Państwa, naszą sytuację można by było opisać w sposób obrazowy i zrozumiały dla wszystkich. Otóż od początku jesteśmy na takiej beczce prochu. Towarzyszy nam niepewność, niepewność co do poszczególnych decyzji organów, jak również z drugiej strony towarzyszy nam pewność, że takich inwestycji na swojej ziemi i podobnych nie chcemy. W momencie opiniowania tego przedsięwzięcia przez RDOŚ wiedzieliśmy i upewniały nas tym wyroki NSA z 2017 roku, że w przypadku pozytywnej decyzji RDOŚ-u to tylko i wyłącznie taką decyzję może unieważnić kontraport środowiskowy. Kontraport środowiskowy rozszerzony, który w sposób udokumentowany wskazałby wady raportu, przeoczenia lub jakieś nietrafności rozwiązań. NSA nazywa kontraport dokumentem, który ma równorzędny ciężar gatunkowy w stosunku do raportu. Wypowiadają się w nim specjaliści, którzy przeprowadzają ocenę uwarunkowań przyrodniczych. Na taką ewentualność byliśmy przygotowani. Dziękujemy Państwu za zrozumienie i za poparcie nas, jak również za wszystkie wpłaty finansowe dokonane w tym i innym celu. Na tą chwilę wiemy, że mamy już decyzję RDOŚ-u. Jest to postanowienie negatywne. Na tę chwilę do obecnego raportu nie jest potrzebny kontraport, ale powtarzam, do obecnego raportu. W tej chwili czekamy na opinię Wód Polskich i na decyzję organu gminy, jaką podejmie wójt gminy. Również czekamy na ruch pana inwestora. Obaj panowie mają możliwości prawne, z czego skorzystają, nie wiemy, a na każdą ewentualność musimy być przygotowani. Nie wiemy też, proszę Państwa, jak się dalej potoczy sprawa związana z wydaną decyzją i wszystkie pieniążki, które też mamy, możemy przeznaczyć albo będziemy zmuszeni przeznaczyć na zastępstwo procesowe, na opinie biegłych, które będą rozstrzygały tę sprawę, jeżeli dojdzie do sprawy sądowej. Jak Państwo widzicie, przygotowaliśmy się na najczarniejszy scenariusz, ale też jesteśmy przygotowani na ten dobry. Jesteśmy też przygotowani na ewentualność taką, że oto może do gminy wpłynąć nowy wniosek.
Za wszystkie z Państwa strony reakcje bardzo, bardzo dziękujemy.
Cieszymy się, że nasz włodarz chce być bardzo obiektywny. To istotne z naszego punktu widzenia i na pewno z punktu widzenia pana inwestora. Nasz komitet powstał, by wyrazić sprzeciw naszej społeczności. Jeżeli chodzi o zrzutkę.pl oraz wpłaty na konto, są to wpłaty dokonywane na dwa cele. O tym była mowa od samego początku. Jeden dotyczy kontraportu, tak jak pani Lucyna tu wspominała, ten kontrraport będzie wykorzystany w momencie albo pozytywnej decyzji wójta, bądź na przykład w sytuacji, kiedy inwestor złoży nowy raport, nowy wniosek z nowym raportem. Kolejna część pieniędzy, którą zbieramy, to jest obsługa prawna. Wiemy, że tego typu działania i tego typu sytuacje doprowadzają do sądu. Jest kilka instancji. Na pewno pan inwestor posiłkuje się kancelariami prawnymi. My również takich potrzebujemy. Godzina konsultacji prawniczej kosztuje 250 zł netto. Ważne jest też to, że w momencie, kiedy te pieniądze nie będą nam potrzebne, i zrzutka.pl oraz konto daje możliwość zwrotu wszystkich pieniędzy wpłaconych przez darczyńców. Także nie muszą się Państwo o to obawiać. Chcielibyśmy też zauważyć, że nasza obecność na spotkaniach dotyczących powstania tej inwestycji jest znacząca i ona wypływa z nas. Chcemy, żeby nasza obecność miała wyraźny wpływ na to i jakby przedstawiała obraz tego, jak zależy nam na tym, by ta chlewnia nie powstała.
Nasze zdanie.
Bardzo czekamy na konsultacje społeczne, by móc powiedzieć wójtowi to, co nas niepokoi. Chcielibyśmy też wspomnieć o petycjach, które są podpisywane online oraz papierowo. Petycje online w naszym kraju są przyjęte jako forma wypowiedzi społeczeństwa. W niektórych przypadkach są to nawet miliony podpisów. Pod naszą petycją podpisały się osoby z całej Polski. Te osoby w dużej mierze albo do nas przyjeżdżają, albo mają ziemię na terenie naszej gminy i dlatego podpisali tę petycję, bo dla nich powstanie chlewni jest istotnym argumentem. Nasz komitet zawiązał się z osób, które sprzeciwiają się budowie chlewni w gminie Giby. Jak się okazało, poparcie naszego komitetu jest bardzo ogromne. Czujemy się przedstawicielami mieszkańców naszej gminy i naszych terenów.
I ten głos wyrażamy. Otrzymujemy bardzo dużo głosów pozytywnych, podziękowań za to, że jesteśmy aktywni i walczymy przeciwko powstaniu chlewni na 1996 świń w gminie Giby.